Dzieje Kolonii? Trailer. Pokaż. Zawiera płatną promocję, o.
Ludzie zawsze gadają.
<laughs> O kurwica.
No to na co czekasz?
A teraz spadaj.
Czego tu szukasz?
A oni M M O S-a zrobili? Pokaż. O!
Zbudź się do cholery, skazańcze.
<laughs>
Mamy rudę do wykopania.
Co to kurwa jest? Dzieje... Co? O, to już jest! Co? Wciel się w jednego z skazańców przy wbudowanemu voice chat. Kur... widzowie. Gramy. Oni zrobili serwer Gothic Online, ale z voice chatem. Aha, przesunięta jest premiera. To czekajcie, wchodzę na Discord w ogóle. Przejdź, Dzieje Kolonii, pokaż. Dołącz do... No, zajebiście anonimowo wlazłem na serwer. Kurwa, nikt nie wie, że Bonkol T V wszedł. <laughs> Dobra. Ja myślę sobie, siema. Eee, premiera, przy, e, premiera startu ósmego grudnia. Dobra, moi drodzy, ósmego grudnia. Miesiąc temu. Community meeting, oficjalny trailer. Community meeting drugi.
Zacznijmy od najbardziej kontrowersyjnej rzeczy, jaką jest voice na Gothicu.
No. No.
Przemek, chciałbyś się na ten temat wypowiedzieć, bo ty bardziej obeznany
Kurwa, te awatary tutaj. <laughs> Jan Paweł drugi jako Jedi.
w tym temacie jesteś? Wiesz, o co chodzi.
Dzięki, Aferios.
No tak, tak. Ja oczywiście tutaj powiem.
Dobrze, w takim razie przekazuję pałeczkę Przemkowi, niech on wam wytłumaczy, jak to wygląda.
E, Okej, no to tak. E, wiecie dobrze, że mieliśmy w planach zrobienie voice chatu i to jedna z takich czterech chyba największych zmian, gdzie to się tam najbardziej odbiło w
No dobra, a Veritas R P y, już wystartowało? Też ma mieć? Veritas R P, pokaż.
To już wystartowało? Nie, no to nadal robią community meeting. A jest voice chat na... No bo nie, no bo <clears throat> jakby miało być, słuchajcie, Veritas R P site jest. Bo jak ma być k***a pisany, to mi się nie chce. To tylko już voice chat mi się podoba, nie? Bo już mi się nie chce grać w pisanego. Czym jest Veritas? Pokaż. Zobaczmy.
Witaj na kontynencie. Miejscu, w którym zaczniesz wszystko od nowa.
Fabułka.
Prawdziwy, myrtański sen. Nasze teamy dwa D oraz trzy D tworzą dla Was zupełnie nową i unikatową mapę świata, a także rozmaite postacie fabularne oraz unikatowy interfejs użytkownika.
O!
Dział skryptu pracuje w pocie czoła nad autorskimi rozwiązaniami, tworząc wydajny i zoptymalizowany kod serwera. Na serwerze Veritas Roleplay to gracze decydują, jak potoczą się losy miasta. Poznaj fabułę, zasady rozgrywki, stwórz postać i zanurz się w unikatowym uniwersum Księstwa Veritas, osadzonego w świecie gier Gothic. Pracuj w rzemiośle, spróbuj swoich sił w Straży Miasta. Ewentualnie zostań adeptem magów ognia. Handluj, zdobywaj sławę, majątek i wpływy. Albo zorganizuj własną bandę i zarabiaj w mniej uczciwy sposób.
Ja za księdza chcę iść. Ja będę kapłanem i ministrantów będę werbował.
To ty decydujesz o losach swojej postaci. Veritas Roleplay. Odwiedź nasze forum oraz serwer Discord.
To w końcu gdzie kurwa będziemy grali? Na tym... Na tym Veritasie czy na tym... O kurwa, wylałem se! Oj, oj! Oj, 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 oj! Oj, oj! Oj, oj! O fuck! Oj, oj! O kurcze! Wylałem herbatę. Oj, oj! Oj, oj! Ajajaj! A! Co to jest? Nie mów, że to jest jakaś ważna faktura. No już teraz nie jest fakturą na pewno.